No, witam was, kochani. Jak widać, rozszalowałem już. <clears throat> Jedno nadproże zostało do zalania. Tu już dzisiaj, wczoraj zalaliśmy. Jak widać, pięknie wyszło. Słup. Wszystko ładnie wyszło, nie ma żadnych dziur, nic. Także jest ok. No i co, bierzemy się wtedy za szalowanie tego okna balkonowego i szalujemy strop już. Także jadę po stemple. Gdzieś, nie wiem, liczyłem koło, około sześćdziesięciu stempli wejdzie. Tu jeszcze zaszaluję. sześćdziesiąt stempli gdzieś wejdzie. Deski mam, zbrojenie ma przyjechać dzisiaj. No i zaczniemy szalować. Będę musiał ten podciąg zaszalować, wtedy wyjdzie jakby dwa pomieszczenia. Pręty będą leżeć na podciągu i z tej ściany też na podciągu, nie? Nie wiem, mówię, gdzieś siedemdziesiąt prętów wejdzie dwunastki na zbrojenie. Koszt dwa tysiące złotych. Deski tysiąc dwieście powinno starczyć, dwa metry. <clears throat> Także wszystko pokażę krok po kroku, jak to robię. No, to lecimy z tematem. No, stemple przywiezione.
I lecimy dalej, nie?
Lecimy z tematem.
Jak?
Będzie szalowanie.
Kurwa, trzeba zapierdalać, a nie...
Ze język.
<laughs> Język ja mam.
No, tu cię chwalą, że łaciny nie używasz, a dalej klnie.
Nie, nie nagrywaj.
Jak szewc. Marek tylko nogi pokaże.
Wiemy tu.
Tylko nogi. <laughs> Ten Marek to jest nasz X. Człowiek X. Nie chce, chce być incognito. Ruchy!
Słuchaj, na godzinę jest płacona, nie?
No.
Ruchy.
No, zbrojenie też dojechało, jak widać. siedemdziesiąt prętów. Dwunastki, dwunastometrowej i trzydzieści prętów szóstki, sześciometrowej. Za zbrojenie dałem dwa tysiące złotych. To co tu widzicie. dwa tysiące, deski tysiąc dwieście. A beton już zamówiłem na sobotę, także będziemy zalewać strop w sobotę. tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych wyszedł. To jest tysiąc trzysta pięćdziesiąt plus tysiąc dwieście to jest... Tak, dobrze mówię? dwa i pół, zbrojenie dwa, cztery i pół tysiąca koszt y, stropu. Taki będzie. cztery i pół tysiąca.
Co? To musisz podłączyć przecież, nie?
No. Coś masz do powiedzenia naszym widzom?
Ja? Że...
Podziękuj za subskrypcję może.
Dziękuję za subskrypcję i w ogóle nie...
Za co?
Subsk <laughs> subskrypcję, nie?
Jakie coś raz? <laughs>
<laughs> Su subskrypcję.
Tak, za, za, za subskrypcję, no.
No. I ten, ogólnie pogoda dzisiaj jest taka butelkowa, nie? No ale trzeba robić, nie?
No.
Bo wiadomo, nie?
Trzeba, no co, a jak, jak...
No, ogólnie by się usiadło i wypi wypiło, nie?
Tak jest.
Ale trzeba zrobić, nie?
Lecimy z tematem, to po pracy, nie?
No, to, to wiadomo, nie?
<laughs> No to cztery i pół tysiąca wyszedł strop.
Tu ja ile mówiłem? A, chyba ławy pięć tysięcy, ja muszę zobaczyć, ale tak z pamięci pięć tysięcy za ławy, pięć tysięcy za pustaki to mamy dychę i cztery i pół y, strop, czyli no piętnaście tysięcy, tak? To co tutaj widać, jak będzie strop zalany. Dach do dwudziestu pięciu się zamkniemy, kochani. Dobra, lecimy działać wtedy. No, także ostatni słup już zaszalowany mamy. Ściski, tutaj rozpórki na osiemnaście, żeby było i żeby nie rozepchał beton. Stempel jeden, drugi stempel, podbity na klinach, poziomicą sprawdzony poziom jest. I co? Bel-, belka już w środku. Wiadomo, wleję betonu i wtedy leciutko należy unieść ją, żeby belka nie leżała tutaj na desce, tylko żeby po prostu dwa i pół centymetra, trzy był beton pod nią, żeby była ładnie oblana, nie? Także czekam na beton. Tutaj już zdjąłem stemple, już ma dwa i pół dnia stoi, także już temu nic się nie stanie. Wiadomo, jeszcze to trochę tak nie jest rychty związane, ale niedługo będzie. No, słupek. A, wezmę się za to, zalejemy i to też chcę zalać ręcznie, ten słup. Bo to pompą już miałem tak nieraz, że te słupy normalnie wszystko powyginało. To jest taka siła z tej pompy, że ładnie to zaleję i też łatwiej mi się będzie strop później szalować. Podciąg, podciąg zaleję już z, z gruchy, ze stropem, a słup zaleję ręcznie. Też zaszaluję, może dzisiaj się uda, bo taka pogoda ciągle pada, musimy się chować. No ale już jutro na pewno biorę się za szalowanie tego stropu, nie? To jest jeden dzień, to powinno być zrobione. Także jutro szalowanie, w czwartek, no tak do piątku się uwiniemy. Żeby w sobotę po prostu już zalać, nie? Na gotowo. To lecimy z tematem wtedy. Jak widać, słup zaszalowany, ustawiony do pionu, tutaj deseczka, tam deseczka, żeby się trzymał w pionie. Tu podpórka, skręcony ładnie, cztery blaty do siebie, wszędzie wkrętami do drewna. Dam jeszcze ściski. I co?
Nie wiadomo, czy...
Belka, belka już jest w środku wrzucona. No i zalewamy, nie?
Ej, nie wiadomo, czy cementu nie będzie za mało, wiesz?
Nie, starczy ile z worków. Jest jeszcze się pojedzie dokupić.
A Marek, ile ty masz worków cementu? Co?
No, także działamy, zalewamy i starczy na dziś, a jutro weźmiemy się za szalowanie tego stropu. No, to lecimy z tematem. Dobra, ja idę wsypywać beton. Nie, no nie powinien się przewrócić, co? Wszędzie mamy zastrzały zrobione, ściski, jest okej.
A jak to się może przewrócić, jak to amatorka robiła?
Dokładnie, lecimy. Weź daj ścisk jeszcze jeden.
No, słup zalany już. Rusek robi już ostatnie machnięcia.
I kończymy na dzisiaj.
<laughs> I kończymy na dziś. No, także elegancko. Teraz będziemy y, szalować, to będzie nawet łatwiej się szalować, bo na słupie by można oprzeć, nie? Fajnie będzie. No dobra, to do, do zobaczenia do następnego. Już myślę, że jutro będzie filmik, jak szalujemy strop. To wszystko pokażemy, co, jak po kolei.
A mnie nie będzie.
Będzie.
Będę tam klej robić.
Dobrze, na razie.
<laughs>